Widzowie, dziś zagramy znów Stumbla. I no, zagramy sobie. Już nagrywałem odcinek. Tam mówiłem, jak się nazywam, TD, ale to było na shortcie i... No ale już mój odcinek wleciał. 15 minut był. Teraz się logujemy. Na moim nowym filmiku, w sumie to pierwszym, trochę ścina, ale nie wiem dlaczego. Może dlatego, że montować nie umiem. Teraz sobie zagramy to, co graliśmy, czyli tą <coughs> z emotką skoku. Może to już nie są moi koledzy, o oni. Tu może trochę jest. Jakbyście nie wiedzieli, mam inne konta. Brajan 1677 ileś tam, nie pamiętam, mogę wam za chwilę powiedzieć. I jeszcze Brajan 1777. To są moje konta i możecie mnie też dodać, tylko ja na nich bardzo rzadko gram. Najczęściej gram na Brajan 16, widzowie, bo no widzowie, chciałbym mieć jak youtuberzy czerwony nick, więc jak, no, bo ja oglądam takiego youtubera ze Stumbla, Abra. Wpisujcie ten kod Abra. Może będziemy mieli polski skin. Jakby ja z nim nie gadałem, tylko po prostu chcę mieć polski skin. I jakby widzowie, gram w tą grę od no w ogóle powstania jej, więc jestem jednym z starszych graczy. I znam dużo błędów. Możecie napisać w komentarzu i odpowiem na to. Jakby ja znam wszystkie mity. Mogę wam potwierdzić, mogę wam nie potwierdzić. <coughs> Mogę powiedzieć, czy to jest kłamstwo, czy nie. Bo coś tam wiem. I wiem, że Wojan... A nie, poczekaj, ja nie mogę, dobra.
Mogę wam... Jakby widzowie, ja gram od 2022, ale gram od 2020, czyli od powstania Stumble Guys, ale zbił mi się telefon i jakby ten, no, ale jakby powiedzmy, no, gram. O nie, o nie, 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 chyba się nie dostaniemy. Ale kłopoty. I dobra. Po prostu usunęło mi się konto, tam miałem kapibarę. Tak wiem, nie zależało mi na tej kapibarze. Ja ledwo wiem, co to kapibara. Nie no, wiem, co to. Takie wąchate zwierzę. Ale teraz gramy, a nie ten. Nie mówimy, co to kapibara. Czy to... Nie. Widzowie, powiem drugi raz. Zostawicie subika na tym kanale albo łapkę. Będzie fajnie. A może nagram jakąś serię z czegoś? Nie wiem, może. Ale to tylko na 10 łapek. Bo to będzie 3-godzinna seria na parę odcinków jakby. Po 30 minut może. I będzie ta seria, ale jeszcze nie wiem, bo nie planowałem jej, no chyba, że to wbijecie. To wszystko będzie zaplanowane. Kurde, emotkują mnie, ale mnie jak coś ten, jak ten, to ja sobie poradzę, bo ja umiem sejwować w porównaniu do moich kolegów, którzy nie umią zasejwować. Na przykład, teraz wam pokażę, jak moi koledzy nie umią zasejwować. Moi koledzy nie umią tak zasejwować. Jakby ja nie pokazuję, że to są nuby jakieś, bo patrzcie, ja normalnie mogę zasejwować. Bez problemu. Bez problemu. Jakby jestem jednym z lepszych graczy i niedługo będę wbijał, no jak widzicie mam ten Diaksa, ale chyba w kolejnym sezonie tych ranketów będę może wbijał czempiona, choć może wątpię, ale raczej wbiję tego Mastera.
Bo czempiona to tak trochę nie. Bo widzowie, no wiecie, no. Ja też muszę coś zrobić oprócz nagrywania. No dobra, ja sobie zasejwuję. Dobra, chłop odpadł. Widzowie. Mam nadzieję, że podoba wam się moje odcinki. I jak będzie 100 subskrypcji, to zrobię film 3-godzinny. Jeden film 3-godzinny. I mówię wam na serio. Nie kłamię. Poproszę może paru moich kolegów, czy zasubskrybują mój kanał. Może mój się kanał rozrośnie, no bo jedna subskrypcja, nie wiem aktualnie, bo może ktoś bo widział, że mam filma. Tu jest! A dobra, to była emotka. Mi się zlagowało, ale nie wiem, czy wam się zlagowało. Bo każdy może sobie zrobić odcinek, bo to jest bardzo łatwe. Mogę wam w jakimś filmie kiedyś opowiedzieć, jak to zrobić. Bo to jest S, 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 S. Karma wraca, typie. Co jest? I widzowie, dziś jeszcze pewnie wbiję jakiś shorts, ale to chyba z rankingów. No bo nie wiem, czy będzie mi się chciało w ogóle nagrać film. <clears throat> Bo jakby ja już nagrałem jeden filmik, ale on mi się zrobił na shortsa. <clears throat> Nie wiem jak, ale nie wiem, widzowie, serio, nie wiem. I no, fajnie by było, jakbyście zasubskrybowali mój kanał. Ale mogę wam powiedzieć, jakiego youtubera najbardziej lubię ze Stumbla. No to Abra, no kogo, no nie oglądam nikogo więcej. No jeszcze Wojan ze starych lat mógłby być. No i to wszyscy w sumie, bo no co ja mogę zrobić? Tak w sumie no to nic, no bo czytam z telefonu. Co? Dobra. Nieważne, widzowie. Wam pokażę moją emotkę, którą... Ha, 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 ha.
Widzowie, to jest chyba mój ostatni odcinek. Dziś jeszcze short wleci. Short wleci o 17:30. A jeśli nie wleci, no to 18. No 18, jeśli nie wleci o 17:30. I jeszcze powiem jeszcze raz, że mam kolegę, który ma ten kanał też, Tajemniczy Typ, to możecie subskrybować w sumie, bo no on ma jakby, nie jest, no on ma więcej, ja mam więcej od niego wyświetleń, ale on ma więcej ode mnie subików. Więc możecie mnie subskrybować, a nie jego. Co to jest? Dlaczego typ się odbija od mojej głowy? Dobra, nieważne. Możecie zasubskrybować mój kanał. I też będę czytał każde komentarze. W sobotę, widzowie, nagram taki mocny film, ale to ja ten film nagram o 8 jakby coś. Bo nie chcę wam też ten. Nie, o 10 nagram, żeby nie było, że ten. Bo ja wiem, ja mam takie marzenie, żeby na jakimś popularnym youtuberze zrobić, że jako pierwszy będę miał ten lajka i subika. Znaczy, no nie lajka tylko. Jako pierwszy. I tak miałem tylko 3 razy na jakimś, to jakiś z Korei był kanał. I mogę wam pokazać, bo tu jest ciężej sejwować, bo tu jest taka ścianka. Wam pokażę. Tylko, kurde, patrzcie, widzowie, tu jest taka ścianka i ona trochę tam przykleja się do nas. I to jakby ten, to jakby ten, to jakby, widzowie, przykleja się do naszych skinów. Tu wam też pokazałem taką sztuczkę z butem. Widzowie, na ten odcinek to chyba by było na tyle, więc jakby pa, do jutra. W sumie to dziś.